Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Aneta Czupalla. Dzisiaj pokażę Ci nasz nowy inhalator. Inhalator, czyli rzecz, którą uważam powinien mieć każdy rodzic w domu. Każdy, każdy, każdy. E, ci, którzy, ci z Was, którzy są ze mną na Instagramie, widzieliście już dawno relację. Na szybko Wam pokazałam, co i jak stosujemy. Dzisiaj rzecz, która mam nadzieję zostanie na dłużej <laughs> i więcej osób będzie mogło skorzystać. Tak więc myśmy do, od początku. Do tej pory mieliśmy przy, przed Albert, przy Albercie do wyprawki kupiliśmy taki inhalator. Go w Niemczech można kupić w Rossmannie. Często w promocji za dwadzieścia pięć euro. Nie, nie kupujcie <laughs> czegoś takiego. Jest straszny, naprawdę jest straszny. E, jak się nie ma porównania, może będzie ok, ale maseczka jest tragiczna. Tam są takie dziury z boku, jest w pomieszczeniu jeden wielki dym, jak się wejdzie i efektywność jest, jest słaba, naprawdę. Dlatego po krótkim czasie jego użytkowania dokupiliśmy tutaj w Niemczech najlepsze maseczki, najlepsza firma jaka jest. To jest firma, która wymyśliła w ogóle proces nebulizacji, firma Pari. Eee, kupiliśmy taką maseczkę. W aptece można pójść ze swoim inhalatorem, ze swoim wężem do tego, żeby pasowało tutaj, żeby ten wąż pasował. I ta maseczka poprawiła nam jakość inhalacji o, o jakieś dwieście do trzystu procent, naprawdę. Nic nie dymi, wszystko leci do noska. Super, tak się odkręca. <clears throat> Ale kiedy dzieciaki poszły do przedszkola i w dwójkę zaczęły się katary, były potrzebne dwa inhalatory. Tak więc można, w Niemczech jest taka sprawa, że można pójść do, do lekarza. Teraz się dowiedzieliśmy, że każdemu, e, przynajmniej w A O K, tak jest, należy się inhalator e, na receptę i raz do roku wymiana wszystkich maseczek. Nasz lekarz był bardzo oporny, bo mówił, że tylko przy zapaleniu płuc, że to na katar nie pomaga, tak więc za każdym razem <clears throat> byliśmy odsyłani. Nie dostaliśmy, się wkurzyliśmy, wku-, wkupiliśmy swój. E, ale teraz wiemy, że powinien nam dać i, i jak będziemy mieli możliwość, na pewno się upomnę, żeby już mieć dwa najlepsze, jakie są moim zdaniem. Mm, I to już jest cała ta firma Pari, ta sama co tam ta maseczka, tylko oni od niedawna mają nowy e, Pari Sprint. Słuchajcie, rewelacja. Pari Compact. Ja Wam wrzucę linka w, w opisie, żebyście dokładnie widzieli, który. Bo tutaj jest taka różnica. No zobaczcie, to jest właśnie ta maseczka z funkcją Sprint i ten przepływ powietrza, słuchajcie, on jest niebo, niebo lepszy od tej starej. Tata była ok, naprawdę byliśmy zadowoleni, <clears throat> ale jak spróbowaliśmy inhalacji tą, dzieciaki już nie chcą nawet tej, ja też nie. Ja czekam, jak byliśmy wszyscy chorzy i wszyscy się inhalowaliśmy, ja wolałam poczekać na ten. Naprawdę, po prostu ten przepływ jest tak Tak to wszystko inhaluje, że, że <clears throat> naprawdę dużo lepiej, później się oddycha, czuć, czuć ogromną różnicę i naprawdę, nie no, musimy zaopatrzyć się w drugi taki, bo dzieciaki nawet nie chcą się już tym inhalować. Tak więc w zestawie tego e, była maseczka taka, to jest dla dzieci chyba, była maseczka dla od, od szóstego miesiąca, ale u nas Arianka ma dwa lata, dwa latka i ona ją bardzo lubi. Fajnie jej przykrywa nosek, aczkolwiek jakbyście kupili maseczkę tylko dla dorosłych, o, taka jest różnica, mieliśmy najpierw samą tą. Dzieciaki też dadzą radę, też dadzą radę, bo to wszystko tak zakryje, tu jest taka fajna gumka, że nic nie wycieka po bokach. <clears throat> Naprawdę super są te maseczki skonstruowane. To, co lepszego ma jeszcze ten sprint od tej starej, to ten wlew. Tam trzeba dwoma rękami odkręcić. Tutaj jedną ręką i możecie nalewać soli. Kiedy robi się inhalację więcej niż dziesięć razy dziennie, bo się inhalują trzy cztery osoby i inhalacja jest trzy cztery razy dziennie, podchodzicie, wymieniacie, nalewacie tej soli, wierzcie mi, <clears throat> że to jest mega ułatwienie. Kiedy tylko podlewacie, przychodzicie, nalewacie i, i dajecie dziecku, a nie, że jeszcze tu drugą ręką odkręcać to, odkładać gdzieś na sofę, wiadomo gdzie to dziecko siedzi. Pierdoła, ale naprawdę bardzo praktyczna. Eee, co jeszcze? Tak więc jak macie kupić inhalator, nie macie, zainwestujcie. Ktoś powie, no myśmy zapłacili osiemdziesiąt sześć euro. Hmm, ktoś powie, że dużo. Nie, słuchajcie, to wcale nie jest dużo. Ten nasz kosztował dwadzieścia pięć euro, maseczka kosztowała trzydzieści euro, ale różnica jest ogromna. Słuchajcie, ogromna, naprawdę i jak kupicie ten, będzie dla Was, będziecie zadowoleni. Ale nie będziecie mieli porównania ze starym inhalatorem, jeżeli to będzie Wasz pierwszy. Musicie mi zaufać. Musicie mi zaufać na słowo, ale wiecie, ci, którzy są tu ze mną dłużej, że ja Wam polecam tylko rzeczy, które u nas się sprawdzają i które są cały czas i <clears throat> ja już zresztą wszystkim poleciłam ten inhalator. I jest rewelacja. Jak chodzi? Tak samo jak tamten. Nie ma różnicy. E, ciszej chodzą inhalatory, inhalatory, które mm, są z funkcją przerywaną chyba, że mus, czy musi być jakaś przerwa. Wiem, że wtedy są cichsze i moja koleżanka taki dostała na receptę od lekarza i dwa dni później jechała do tego lekarza, niech pan sobie weźmie sam ten inhalator i sam niech pan sobie inhaluje dzieci. Tragedia. Jeden wielki dym, wszystko uciekało i... Ale był cichszy, powiedziała, tak tyle, ale powiedziała, już nie chcę, że nie ma na co tu, na co zwracać naprawdę uwagę, <clears throat> na ten poziom głośności aż tak. Ma być przepływ, ma być przepływ i macie czuć, że to działa. Co wlewamy do inhalatora? Bo później pytacie, no dobra, mam ten inhalator, jak go stosować? No, no właśnie. Bierzecie to, bierzecie sobie sól. My mamy sól fizjologiczną i hipertoniczną. Fiolkę odrywacie, otwieracie, nalewacie tutaj. To jest pięć mililitrów, nam wystarcza na dwójkę dzieci, na bardzo y, skuteczną, szybką inhalację.
Na nosek i sobie siadacie. Aha, jest jeszcze ustnik. Nie wzięłam go ze sobą. Jak jest sam kaszel, gardło, można sam ustnik wziąć, zastosować i <clears throat> do buzi tylko. No, jeżeli chodzi o... Aha, jeszcze o co stosujemy. No to stosujemy sól fizjologiczną i hipertoniczną. Fizjologiczną zero przecinek dziewięć procent i hipertoniczną trzy procent. Ogólnie polecam na etapie wyprawki, jak jeszcze jesteście, kupcie sobie takie dwa koszyczki i w jednej od razu sześćdziesiąt ampułek. Mm. <clears throat> Tu jest hipertoniczna. O, ja to tak mam zrobione, że niższy to jest niższa wartość, żeby nie pomylić, bo one są bardzo podobne. Niższa to jest zero przecinek dziewięć, sześćdziesiąt ampułek i sześćdziesiąt ampułek e, hipertonicznej. Zobaczcie, to jest jedna choroba, cały koszyczek poszedł, było więcej niż sześćdziesiąt sztuk. Zostało kilka, czekam na dostawę z Polski. Właśnie, jak mieszkacie w Niemczech, e, na receptę można dostać tylko zero przecinek dziewięć procent fizjologiczną. Nie każdy lekarz chce dawać, chociaż powinien. E, I ogólnie sól tu jest droga, naprawdę jest bardzo droga, bo żeby Was nie okłamać, dwadzieścia ampułek zero przecinek dziewięć kosztuje chyba dziesięć euro. U mojego męża w aptece przynajmniej. Mm, a w Polsce, nie wiem, za piętnaście złotych macie trzydzieści czy sześćdziesiąt? Jakoś tak. A hipertoniczna, nie można jej dostać na receptę. Tak jest, po prostu tak kasy mają. Też się niedawno mój mąż dowiedział, <clears throat> bo się upominaliśmy. Lekarze w ogóle nie znają tej soli, byli w szoku, że taka jest, ale ona jest dużo skuteczniejsza. Jeżeli teraz chodzi o to... Aha, tak więc kupcie sobie w Polsce, jak mieszkacie w Niemczech. <clears throat> Zróbcie duże zapasy, po sześćdziesiąt sztuk, nie martwcie się, to nie jest za dużo. Nie, przyda się. I, i co? E, jak stosować teraz? Którą, kiedy? Tu Was odsyłam do pana tabletki. Ma świetny wpis, wrzucę Wam linka w, w opisie. Tłumaczę to na przykładzie ślimaka. Naprawdę tak dobitnie, żeby zapamiętacie na długo, bo to jest bardzo ważne, bo trójką jakby się stosowało nieodpowiednio, można sobie zaszkodzić. Można. <clears throat> Ale jest to bardzo łatwe. Zaufajcie i posłuchajcie. Pan, pan Tabletka chyba ma, chyba ma i wpis, i podcast. Ja tam lubię podcasty sobie zawsze włączyć, jak, jak mam czas i przesłuchać. Tak więc tyle na temat soli. I słuchajcie, u nas to jest lekarstwo numer jeden. Ja nie wyobrażam sobie, no nie wiem, nigdy nam się choroba tak nie, nie rozpętała, żeby stosować coś innego. Jak widzę, że dzieciaki już jakiś katar mają, bardzo chętnie się dają do inhalacji. Jak zachęcić dziecko do inhalacji? O, bo będzie dużo pytań, moje nie chce. Mamy sąsiadów. Chłopczyk ma trzy i pół roku i jego rodzice twierdzą, że on ma traumę i nie będą go krzywdzić inhalacjami, bo on się boi. Słuchajcie, dla mnie jako rodzica, może ktoś z Was powie, że to jest <clears throat> straszne, jest ważne zdrowie dziecka i ja nie chcę faszerować moich dzieci antybiotykami, sterydami, Ja wolę kilka razy posłuchać, jak ono krzyczy i drze się. Naprawdę, wolę, wolę to prze, przemęczyć yy, i pomóc mu się jakoś zaadaptować, zaadaptować z tym, z tym inhalatorem, niż po prostu później, no oni podawają zawsze antybiotyk, bo co, co im zostaje, jak, jak nosek już jest na tyle zatkany, zrobi się zakażenie bakteryjne, trudno, nie? Antybiotyk przecież się weźmie trzy dni, jest super, jest szybko zdrowy, fajnie. Ale u nas trochę więcej wiemy, jak to działają te antybiotyki i naprawdę jestem na wielkie nie, jeżeli nie trzeba, bo czasami jak trzeba, no to wiadomo, <clears throat> nie ma opcji. Ale są książeczki. Nico is ill. Angielska książeczka, polsko, polsko-angielska, gdzie jest nebulizator, u nas pomogła. Wy siadacie i robicie inhalację. Jak dziecko widzi, że wy się inhalujecie, widzi, że to jest normalne, to nie boli. No niestety, ja się posługuję bajkami. Na YouTubie włączam na, na, na telewizorze bajki i trudno. Jestem w stanie już naprawdę przeboleć ten wydłużający się czas <clears throat> telewizyjny podczas inhalacji, ale wiem, że to pomaga i trudno. Jak Albert był malutki, nie miał roczku jeszcze, też nie chciał, też się darł. Wkładałam go do nosidła, siadałam sobie na piłce, też już byłam w ciąży, do piątego miesiąca jeszcze dało radę. I, <clears throat> I tak się, i jak zasypiał w tym nosidle, to go inhalowałam na śpiąco. Później jak się, później był długo spokój, Arianka się urodziła. Mm, kojarzę zdjęcie, miał osiemnaście miesięcy, wtedy pierwszy raz włączyłam telewizor. I już bez problemu sam siadał na sofie, sam trzymał tą maskę, czy miał gumką założoną i nie było problemu. U Arianki był duży problem, no jak miała też te półtorej roczku, ale był krzyk, darła się, wydzierała, no trudno, tato ją trzymał, przykładał, później zobaczyła, że to nie boli, że to pomaga, bo może oddychać. Ale było kilka razy takich, gdzie serce bolało, bolało, że, że to dziecko płacze. Ale trudno, ale przeboleliśmy, była to kwestia dwóch dni. Hmm. Wcześniejsze dwa, trzy dni nie chciała się inhalować i myśmy już widzieli żółtą wydzielinę. I już zaczęliśmy się denerwować, że będzie jakiś potrzebny lek, tak więc nie ma. Stwierdziliśmy, trudno, będzie płacz, ale pomogło. Dwa dni, słuchajcie, i już do, do dzisiaj się inhalują, jeden i drugi się zabijają, kto pierwszy. Tak więc bardzo Wam polecam prze, przeboleć ten strach, prze, przerobić go książeczkami, Wy się inhalujecie. Nie wiem, koleżanka mi napisała <laughs> z Austrii, pozdrawiam, że, że tato skacze, robi przedstawienia, że się wygłupia, śmieje się i, i młody się cieszy i się inhaluje. Jest to krótko na razie, ale oswajają się. Da radę, naprawdę. Stańcie na głowie i <clears throat> korzyści z tego są dużo większe niż, niż ten chwilowy płacz i trauma dziecka. Tak więc trzymam kciuki, żeby, żeby tych sytuacji było jak najmniej, żebyście nie musieli korzystać. <clears throat> Ale, ale jak już będzie, żebyście przetrwali i żeby pomogło. Tak więc dużo zdrówka, mam nadzieję, że pomogłam. Jeżeli się przydałam, to bardzo proszę, poślijcie dalej w świat. Eee, napiszcie komentarz, jak to u Was jest, jak sobie radzicie.
jak to było od początku z inhalacjami, jak, jak, jak przerobiliście ten trudny, traumatyczny moment, może innym rodzicom się przyda. Zostawcie lajka, będę bardzo wdzięczna. Tak więc dziękuję za uwagę, za wysłuchanie do końca. Się rozgadałam, ale temat bardzo ważny, szczególnie teraz w okresie jesiennym. Tak więc mam nadzieję, że się przydałam i kto został do końca, bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.